Kamil Lewera, dzień dobry, zapraszam na informacje Telewizji Gorzów. W Gorzowie od czterech lat działa Fundacja dla Kobiet Autentycznych. Podczas jej czwartych urodzin odbył się panel dyskusyjny na temat dobrostanu kobiet. Czym jest i jak go osiągnąć? Jak się okazuje, dla każdej oznacza co innego. Warto jednak poznać siebie i sprawdzić, co na ten dobrostan się składa. Panelistkami były ekspertki i działaczki społeczne.
Temat dzisiejszego spotkania, dzisiejszych spotkań kobiet autentycznych, już jedenastych, to dobrostan. Dobrostan w bardzo szerokim ujęciu, składający się z trzech elementów: dobrostan psychiczny, fizyczny i społeczny. Dobór prelegentek da nam to, że zobaczymy ten temat z trzech różnych wymiarów, z trzech różnych stron, więc dyskusja będzie bardzo ciekawa. Spodziewam się, że wyciągniemy dużo własnych wniosków, dowiemy się sporo, podzielimy się własnymi doświadczeniami, podzielimy się emocjami, popracujemy nad tym, nad czym trzeba popracować, jeżeli chodzi o uzyskanie dobrostanu.
W pierwszej kolejności to jest świadomość. Pomagamy, że pomagamy zdobyć ją, czy taką samą świadomość, a potem, żeby się dowiedzieć, czego nie wiemy, bo to też jest bardzo ważne. Jak już wiemy, czego nie wiemy, to żeby to, tę wiedzę zdobyć. Zatem fundacja bardzo mocno wpływa na rozwój osobisty i rozwój zawodowy kobiet. I to pobudzamy właściwie przez cały rok. Każdy, no teraz już będzie piąty rok. O wszystkich warsztatach, szkoleniach i eventach, które organizujemy, można się dowiedzieć z social mediów bądź ze strony kobieta autentyczna kropka p l. Natomiast mamy taki telefon właściwie bez ograniczeń czasowych pięć trzy pięć osiem pięć pięć zero osiemdziesiąt i też tutaj każdą informację, jeśli tylko ktokolwiek chciałby uzyskać, to właśnie pod tym numerem telefonu.
Jak mówimy o, o, o wartościach, o dobrostanie, to mówimy o potrzebach fizjologicznych, mówimy o poczuciu bezpieczeństwa, o przynależności, ale też o e, samorealizacji i e, o takim też e, poczuciu potrzeby, że jesteśmy dla kogoś ważni. I czas pandemii, ale też czas e, wojny na Ukrainie pokazał nam, że ten dobrostan bardzo łatwo jest zaburzyć. I niewiele trzeba, żebyśmy się poczuli samotni, żebyśmy stracili poczucie bezpieczeństwa, żebyśmy się poczuli bezradni. Kobiety z racji swoich funkcji, które kolokwialnie mówiąc ogarniają jednocześnie wiele rzeczy naraz i wiele czynności naraz, potrafią szybko się spiąć i potrafią szybko zapanować nad sytuacją. W związku z tym obserwowaliśmy, że jeśli był czas pandemii, to pierwsze pomagały kobiety, organizowały jakieś zbiórki, zakupy, pomoc starszym osobom. Jak były Przyjeżdżali do nas uchodźcy z Ukrainy, to też pierwsze kobiety organizowały właśnie taką pomoc, więc a jest to bardzo ważne, bo często się mówi, że kobieta dba o dom, o rodzinę, ale jak się okazuje też potrafi zadbać o szerszą grupę.
Ja przede wszystkim się bardzo cieszę, że podejmujemy dzisiaj ten temat i w ogóle coraz częściej o tym rozmawiamy, bo dzięki temu będziemy wszyscy coraz bardziej szczęśliwi i będzie nas coraz więcej. No bo jak dla mnie dobrostan psychiczny, czy w ogóle dobrostan, to jest jakby efekt oceny własnego życia, czyli tego, czy jesteśmy z siebie zadowoleni, czy życie nas satysfakcjonuje. No i tutaj chyba jesteśmy po to, żeby się nad tym zastanowić, jak to zrobić, co zrobić, żeby ten dobrostan osiągnąć, a potem go utrzymać, więc temat, który podejmujemy, jest faktycznie bardzo ważny, zwłaszcza w dzisiejszej dobie. No i cieszę się, że na ten temat rozmawiamy, rozważamy i poszukujemy drogi, żeby ten dobrostan osiągnąć.
Jeżeli kobiety chcą być na równi z mężczyznami, chcą być szanowanymi, wysłuchanymi, niezbędne jest, aby no, ruszyły i zrealizowały i się kształciły w tym, aby podnieść swoją samoocenę, pewność siebie. Najtrudniej nam jest powiedzieć swoje zdanie, wyrazić swoje potrzeby, oczekiwania przy najbliższych, dlatego że jeżeli nie spotkamy się z aprobatą z tej drugiej strony, to najbardziej nas boli. I, i my oczekujemy jakby od tej drugiej osoby, która nas kocha, która nam ślubowała miłość, wierność i, i na dobre i na złe, oczekujemy z góry, zakładamy, że on już powinien taki być. A często tak nie jest i dlatego musimy rozmawiać, musimy skupić się na naszych potrzebach, na naszych emocjach, co za nimi tak naprawdę stoi, bo to jest klucz do rozmowy. Też akceptacja drugiego partnera, że on może nie rozumieć po prostu, co ja do niego mówię, a nie, że zakładamy, że powinien zrozumieć.
Już jedenastego listopada rozpoczną się trzydzieste ósme gorzowskie spotkania teatralne. Przed naszą publicznością pokażą się aktorki i aktorzy z Warszawy, Krakowa czy Lwowa. Teatr przygotował całotygodniowe karnety i pojedyncze bilety do wyboru. Oferta jest jak zwykle bogata, więc jeśli jest jeszcze w Gorzowie teatroman bez wejściówki, to właśnie nadszedł czas, by się nią zainteresować. Do zakupu biletów Teatr Osterwy zaprasza do swojej siedziby i internetu już dziesiątego października.
Trzydzieste ósme Gorzowskie Spotkania Teatralne stały się faktem. Rozpoczynamy działania, abyśmy mogli ten tydzień święta teatralnego w naszym Gorzowskim Teatrze w listopadzie odbyć. I cieszę się bardzo, że ten repertuar jest urozmaicony. Zaprosiliśmy jak rokrocznie wiele wspaniałych teatrów z Polski i będzie na pewno warto przyjść, żeby zobaczyć. Troszeczkę to będą międzynarodowe gorzowskie spotkania teatralne, bo będziemy gościli Spektakl z, z Lwowa.
Tak naprawdę trudno wyobrazić sobie naszego festiwalu bez pani Krystyny Jandy. Nasza publiczność darzy tę artystkę wyjątkowym szacunkiem, sympatią i możemy powiedzieć, że ona odwdzięcza nam się tym samym. Co roku przyjeżdża do nas z dużym sentymentem i z dużą radością. W tym roku zaprezentuje się naszej publiczności w monodramie zatytułowanym Biała bluzka. Warto wspomnieć, że jest to monodram na podstawie opowiadania Agnieszki Osieckiej. Reżyseria, adaptacja i cała koncepcja scenograficzna to jest Magda Umar.
Widzowie zawsze ufają nam z rocznym wyprzedzeniem, bo zapisują się na karnety już rok, już jak kończą się poprzednie. Także sto pięćdziesiąt karnetów, które mamy do dyspozycji na tą chwilę, mamy wszystkie zajęte. Czekamy na odbiór tych karnetów w najbliższą środę. Od środy będzie można, nasi karneciarze będą mogli takie karnety nabywać. Karnet wynosi w tym roku osiemset pięć złotych, ale jak to mówią wszyscy, no mają zagwarantowane miejsce, stałe miejsce na wszystkie spektakle, no i mogą się oddać temu tygodniowemu świętu razem z nami. Często część z tych osób bierze wolne po prostu w pracy, żeby móc rano się spokojnie wyspać, no bo wiadomo, te spektakle czasami trwają do, do późna i żeby móc wieczorem się wyszykować i być tutaj razem z nami i świętować, no bo jest to dla nas naprawdę święto. I jeżeli chodzi o poszczególne bilety na spektakle, to klarują się one w cenach od osiemdziesięciu do stu pięćdziesięciu złotych. Jest to cena w, zależ- w zależności od spektaklu. Myślę, że całość, cały repertuar razem z cenami będzie dostępny na naszej stronie internetowej. My, jeżeli chodzi o sprzedaż biletów takich indywidualnych, rozpoczynamy sprzedaż dziesiątego października o godzinie ósmej rano. Tradycyjnie ten pierwszy dzień sprzedaży zostawiamy dla naszych widzów, którzy przyjdą do teatru i tradycyjnie będą chcieli kupić bilet w kasie teatru i będą mieli jakby możliwość nabycia takich biletów pierwszeństwa.
Działa pobudzająco na skórę, układ krążenia, odpręża, redukuje stres i zmęczenie. W okresie jesienno-zimowym rozgrzewa i wzmacnia odporność. To tylko kilka zalet, jakie może przynieść nam sauna. Coraz więcej Polaków zagląda tam, by znaleźć ukojenie. Zmienił się także styl i trendy, jeśli chodzi o przebywanie w gorącej parowej kąpieli. Wiele renomowanych kurortów, by zadbać o jakość korzystania z sauny, zatrudnia do pracy sauna mistrzów. Są to specjaliści, którzy pomogą klientom wyciągnąć z sauny jak najwięcej i przeżyć niezapomniane chwile oczyszczenia.
Jeżeli chodzi o saunamistrza, to on jest generalnie takim gospodarzem saunowym i dba o to, żeby klient, który, czy tam osoba saunująca, czuła się komfortowo i przede wszystkim miała wiedzę, czyli to jest oprócz tego, że umija, umilamy czas, To najważniejsze jest to, że edukujemy, tak? Czyli mamy tak zwaną kulturę saunową, którą trzeba bezwzględnie przestrzegać, jeżeli chodzi o takie sauny z prawdziwego zdarzenia. I najważniejsze jest to, żeby rozprowadzić ciepło po całej saunie, tak? Bo ono tutaj jest też ten balans w zależności od jakby stopnia, bo mamy trzy stopnie najczęściej, czyli najwyższe, średnie i najniższe. I osoby też, które początkują, zaczynają najczęściej od tych najniższych, bo im wyższe piętro, to tym wyższa temperatura. Jeżeli chodzi o tą temperaturę, no to ona dochodzi nawet do stu dwudziestu stopni, przy czym wilgotność jest od pięciu do piętnastu, nie? Czyli jak ktoś nie jest wprawiony, no to na pewno nie, nie uderza, że tak powiem, na najwyższe szczeble, tylko stopniowo. I teraz jeżeli chodzi o ten cały seans, o ten rytuał saunowy, no to sauna mistrz, oprócz tego, że rozprowadza to gorące powietrze i jakby dogrzewa poszczególnych saunowiczów, no to jest właśnie ten rytuał tak zwany, tak? Czyli pierwsze jest, zaczyna się od polewania wody, jeżeli chodzi o piec, ale my jeszcze stosujemy dodatkowe rekwizyty, czy tam też takie przybory i najczęściej jest te połączenie aromaterapii na, najlepsze jest na kulkach śnieżnych. Czyli mamy trzy określone kulki, temu towarzyszy też określona muzyka, scenografia, choreografia. Bardzo często jest to połączone właśnie z takimi jakby przedstawieniami też teatralnymi. Każdy seans ma, wnosi coś innego, tak? Czyli może być przeciwzapalnie, może działać wzmacniająco, może działać antydepresyjnie, może działać kondycjonująco na skórę. To wszystko właśnie ten sauna mistrz w zależności od jakby tego rytuału, o, w jakim temacie, w jakiej konwencji będzie prowadzony, no to tak dobieramy te olejki zapachowe. No i przede wszystkim sauna to jest taki ogromny wysiłek, jeżeli chodzi o układ krwionośny, czyli tak, tak można powiedzieć, że jak sportowcy mają trening, to tutaj jest na podobnej zasadzie. Nie? Jest mocne, mocne takie uderzenie, powstają białka szoku termicznego, które mobilizują organizm przede wszystkim do regeneracji. No i jakby wtórnym efektem jest jeszcze ten relaks i odprężenie. Jeżeli chodzi o zdobycie tytułu sauna mistrza, to trzeba przejść odpowiednie szkolenie teoretyczne i praktyczne, zdać egzamin. W tym szkoleniu oprócz tego, że właśnie uczymy się sztuki rozprowadzania tego gorącego powietrza, bo tu stosujemy też różne rekwizyty. Ja lubię na przykład wachlarz i ręcznik i jakby tymi narzędziami najlepiej mi się pracuje. I jeszcze ten odpowiedni dobór olejków eterycznych, nie? I takie szkolenia są organizowane przez Polskie Towarzystwo Saunowe. Trzeba się zgłosić do odpowiedniej, że tak powiem, osoby, tak, która nas przeszkoli. No mnie szkolił akurat Mateusz Kopiński, ja jestem nim zachwycona. No i zdałam ten egzamin, otrzymujemy certyfikat, jesteśmy wpisani na listę. No i potem podejmujemy współpracę z danym ośrodkiem saunowym.
Od początku roku na lubuskich drogach doszło do sześćdziesięciu dwóch wypadków drogowych z udziałem osób pieszych. W ich wyniku zginęły cztery osoby, a sześćdziesiąt cztery odniosły obrażenia. Najczęstszą przyczyną wypadków z winy kierowców jest nieustąpienie pierwszeństwa pieszemu na przejściu dla pieszych. Zbliżając się do niego, staramy się zachować maksymalną czujność i ostrożność. Bardzo niebezpieczne jest również wyprzedzanie na pasach czy omijanie pojazdu, który zatrzymał się, by przepuścić pieszego. Nie należy zapominać także, że po stronie osób pieszych istnieją obowiązki wynikające nie tylko z przepisów prawa, ale również z rozsądku. Policjanci przestrzegają przed nieostrożnym wchodzeniem na jezdnię, często wprost pod nadjeżdżający pojazd. To główna przyczyna potrąceń z winy osoby pieszej. Zasada zachowania szczególnej ostrożności dotyczy kierowców, ale nie powinni o niej zapominać również piesi. Równie ważną kwestią jest używanie elementów odblaskowych. Piesi, poruszając się po zmroku poza terenem zabudowanym, są zobowiązani do używania elementów odblaskowych, dzięki którym są widoczni dla kierowców ze znacznie większej odległości. I tą informacją kończymy serwis na dziś. Na kolejny zapraszam jutro, oczywiście o stałej porze, o godzinie siedemnastej trzydzieści. Do zobaczenia.